piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego jako pierwsza uczelnia w Warszawie wznowiła działalność akademicką w powojennej Polsce. Datę tę szkoła świętuje każdego roku, organizując wielki piknik dla mieszkańców Warszawy i okolic, Dni S G G W, podczas których uczelnia prezentuje wszystkie swoje wydziały, kierunki studiów i osiągnięcia. Tegoroczne Dni S G G W wpisują się w obchody dwustulecia naszej uczelni.
Zawsze po piętnastego maja tu w, na kampusie Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego świętujemy. Szczególnie w tym roku to jest istotne, bowiem rozpoczęliśmy świętowanie dwustulecia istnienia kształcenia rolniczego w kraju. Dlatego zachowując tę tradycję, w tym czasie i w tym miejscu otwieram to nasze święto akademickie Dni S G G W.
W trakcie uczelnianego pikniku odbyło się mnóstwo atrakcji przygotowanych przez studentów i pracowników S G G W. Zwiedzający mieli możliwość wziąć udział w licznych pokazach i zabawach. Wystawy, kiermasze, degustacje, a także koncerty uczelnianych organizacji studenckich zgromadziły na kampusie S G G W całe rodziny. Jak co roku wyśmienicie bawiły się dzieci, na które na każdym niemal stoisku czekały prawdziwe rewelacje. Chemia żywności, kącik kreatywnego malucha, prezentacja robotów, mini-zoo, a nawet nauka dojenia krowy przyciągały dzieci jak magnes. Spektakularne pokazy przygotowane przez sekcję pszczelarską Wydziału Nauk o Zwierzętach, a także przez międzywydziałowe koło naukowe A W E S wprawiły w zachwyt zarówno dzieci, jak i dorosłych. Co roku ogromnym zainteresowaniem cieszy się pokaz wyszkolenia psów policyjnych, w którym bierze udział nasza dzielna pani doktor habilitowana Martyna Batorska.
Dzisiejsze pokazy spotkały się z dużym zainteresowaniem. Zakład Kynologii Policyjnej już od dłuższego czasu współpracuje z S G G W, wspólnie z panią doktor Batorską. Realizowane są pomysły dotyczące tresury. Na pokazach tutaj zaprezentowane zostały pieski, które szkolą się w Zakładzie Kynologii Policyjnej w Sułkowicach. Przewodnicy tutaj wykonali zajęcia związane z tresurą w zakresie posłuszeństwa oraz agresji. Wystąpił również instruktor Adam Jankowski ze swoim pieskiem o imieniu Tajfun, który zaprezentował elementy posłuszeństwa.
Dni S G G W są okazją do zaprezentowania aktualnych badań naukowych, prac i rozlicznych projektów prowadzonych na naszej uczelni. Podczas tegorocznego pikniku absolutną furorę robił test konsumencki realizowany przez trzy wydziały S G G W, Wydział Rolnictwa i Biologii, Wydział Budownictwa i Inżynierii Środowiska oraz Wydział Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji w ramach projektu Bioprodukty – innowacyjne technologie wytwarzania prozdrowotnych produktów piekarskich i makaronu o obniżonej kaloryczności.
Z literatury takiej powszechnej, medycznej dowiedziałem się, że bułki białe są bardzo niezdrowe i, i powodują tycie.
Chcemy wyprodukować produkty zbożowe, czyli bułkę kajzerkę, chleb baltonowski oraz makaron z dużym udziałem błonnika. Błonnik to taka miotła, która wymiata z naszego przewodu pokarmowego wszystkie zbędne resztki, przyspiesza przemianę materii i zmniejsza ilość cholesterolu, tego szkodliwego cholesterolu we krwi.
Jeśli chodzi o bułeczki kajzerki, to nie mogą być, to nie może być pieczywo dmuchane. Wolę tego, takie pieczywo starego typu, takie dawniej było pieczone, bo y, y, kajzerkę można zjeść jedną, a takich dmuchanych trzeba zjeść trzy. Ta, ta numer jeden jest jakaś taka inna dla mnie. Tamta dwójka jest po prawej stronie. Smaczna bułka, chrupiąca, kolor ma dobry.
Po to, żeby umożliwić konsumentom jedzenie pieczywa z większą ilością błonnika, postanowiliśmy do pieczywa jasnego, pszennego wprowadzić znaczącą ilość błonnika, taką, która jest nawet większa niż w pieczywie ciemnym z grubego przemiału. Obecnie testujemy zawartość błonnika od czterech do szesnastu procent. Tradycyjne pieczywo ma zawartość błonnika w granicach dwóch procent. To jest nasz pierwszy test konsumencki. Zbieramy opinie, co konsumenci myślą na temat tych bułeczek.
Miękkość, smak. Uważam, że ta jest lepsza.
Ale one są bardzo podobne, tylko tyle, że ona jest ciemniejsza i ta jest z błonnikiem.
Bardzo
Mamy tutaj dwa produkty. Konsumenci mogą sami ocenić, który bardziej wolą. Jest ogólnie tendencja wśród konsumentów, żeby nie wybierać produktów tak zwanych napompowanych różnymi polepszaczami, emulgatorami. Dlatego ten nasz produkt, mimo tego, że możliwe, że wydaje się nieco mniejszy, przez konsumentów może być częściej wybierany, co zresztą potwierdzają nasze testy konsumenckie prowadzone podczas dni S G G W.
Spakowałam dwie bułki i miałam dokonać degustacji, która jest lepsza. Pierwsza bułka była zdecydowanie lepsza.
Jesteśmy na stanowisku Samodzielnego Zakładu Techniki w Żywieniu. Tutaj nasze pierwsze stanowisko jest to stanowisko do produkcji makaronu o wysokiej zawartości błonnika. Jest to makaron bezjajeczny, więc jest on dobry dla alergików, nie powoduje żadnych negatywnych skutków zdrowotnych.
Myślę, że to bardzo atrakcyjna propozycja. Mamy projekt badawczy, który nazywa się właśnie Bioprodukty, innowacyjne technologie produkcji produktów zbożowych prozdrowotnych.
Kupuję trzy rodzaje pieczywa. Pieczywo pełnoziarniste, bułki orkiszowe i z aramantusem, czasami ze skwalenem. Wszystkie pytania obiektywnie oceniłem i stwierdzam wysoką jakość. Natomiast przykro mi bardzo, ale bułki numer dwa nie będę smakował, bo z zasady jej w ogóle nie jadam.
Dowodem tego, że społeczeństwo coraz bardziej przykłada wagę do prawidłowej diety i zdrowego stylu życia, było nie tylko ogromne zainteresowanie projektem Bioprodukty, ale także niekończące się kolejki do stoiska Wydziału Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji, na którym odbywały się porady dietetyczne, a także pomiary składu ciała oraz badania cukru, cholesterolu i ciśnienia tętniczego.
Niewątpliwą atrakcją stoiska były także lody o obniżonej kaloryczności.
W ramach Dni S G G W udzielamy porad dietetycznych, tutaj koleżanki właśnie odpowiadają na wszystkie pytania. Ważymy, mierzymy, wykonujemy pomiar składu ciała, wykonywaliśmy pomiar glukozy, pomiar cholesterolu we krwi oraz ciśnienia. Zapraszamy na wydział. W ciągu roku mamy wszechnicę żywieniową, mamy różnego rodzaju akcje, które wspierają naszą działalność i propagują zdrowy styl życia, również zdrowe żywienie. A także zapraszamy do studiowania u nas. Naprawdę jest fajnie, jest bardzo dużo aktywności dla studentów, można się rozwijać, kolejki do nas się ustawiają, więc naprawdę warto.
Na stoisku Wydziału Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji przygotowujemy dla osób odwiedzających nasze stoisko lody. Wykorzystujemy metodę z użyciem suchego lodu i ciekłego azotu. Przygotowujemy lody sorbety pomarańczowe. Na drugim stanowisku pani doktor przygotowuje lody z użyciem ciekłego azotu. Lody te są mniej kaloryczne, ponieważ przy produkcji przemysłowej wykorzystujemy też tłuszcz. Tutaj wykorzystujemy tylko mleko bądź soki. Dodatkowo nasze lody nie mają emulgatorów ani żadnych innych dodatkowych substancji wykorzystywanych w przemyśle.
Dni S G G W to wspaniała sposobność do bezpośredniego kontaktu maturzystów i ich rodziców ze studentami i kadrą naszej uczelni. Można było zasięgnąć informacji z pierwszej ręki na temat studiowania na S G G W. Atrakcje oferowane na stoiskach poszczególnych wydziałów miały zarówno ukazywać ich działalność, jak i zachęcać do studiowania na nich.
Na kierunku biotechnologia prezentujemy szereg różnych atrakcji, między innymi izolacja D N A z truskawki domowymi sposobami. Dwie truskawki, odrobina płynu do mycia naczyń, zwykła domowa sól kuchenna. Następnie trzeba oddzielić sok, sok od miąższu. To jest po to, żeby pokazać, ile D N A znajduje się w takiej małej truskawce. Przelewamy do probówki i wlewamy stężony alkohol etylowy. To w warstwie organicznej, czyli tego alkoholu etylowego, wytrąca się D N A. I to jest D N A truskawki nawinięte na bagietkę.
Tutaj mamy e, roztwór z, z dorzuconym do niego suchym lodem, tak? Dalej mamy drzewka osmotyczne, czyli sól metalu wrzucona do szkła wodnego. Oprócz tego mamy kultury in vitro, transgeniczne rośliny, to jest transgeniczny pomidor. Tutaj mamy ciekły azot, z którym możemy maczać ciasteczka. Poproszę rękę. I do buzi szybko. Cały. I chuchnij. O, koleżanka obok pokazuje e, ciecz nienewtonowską, czyli taką ciecz, która e, jakby zmienia właściwości, swoje właściwości pod wpływem e, używanej na nią, na nią siły. Im większą siłą na nią działamy, tym bardziej ona jest e, oporna i e, jest twardsza.
Wiele ludzi kojarzy drewno tylko z, surowcem budowlanym, ja zaś drewno kojarzę także ze sztuką. To jest właśnie moje dzieło, które tutaj jest zaprezentowane i uważam drewno jako surowiec budowlany, jak i tworzywo artystyczne.
Na Wydziale Technologii Drewna studiuje się bardzo sympatycznie, jest bardzo miła atmosfera. Studenci mają możliwość rozwijania się na różnych płaszczyznach, w kołach naukowych, a także jest takie indywidualne podejście do studenta.
Nasi studenci mają możliwość wykazywania swojej kreatywności. Mogą tworzyć i rozwijać swoje pasje.
Sekcja zoologiczna Koła Naukowego Wydziału Nauk o Zwierzętach wystawia większość swoich zwierząt. Są to między innymi węże, gekony e, albo świnki morskie. Zapraszamy do zapoznania się bliżej ze zwierzętami, które, które, którymi się opiekujemy. E, to jest wąż zbożowy, wąż żyjący na terenie Ameryki, który poluje na polach między innymi kukurydzy, na gryzonie.
Na naszym wydziale oferujemy możliwości rozwoju przez liczne koła naukowe. Koło naukowe Wydziału Nauk o Zwierzętach z sekcją zoologiczną, gdzie możecie dowiedzieć się wielu interesujących rzeczy o zwierzętach egzotycznych. Koła naukowego Zwierząt Gospodarskich, gdzie uczymy się o dużych zwierzętach hodowlanych, oraz Międzywydziałowego Koła Naukowego A W E S, w którym prężnie działa sekcja sokolnicza. Zachęcam serdecznie do studiowania na naszym wydziale.
Już dziś zapraszamy wszystkich na przyszłoroczne obchody Dni S G G W, a także zachęcamy do śledzenia naszych stron internetowych i odwiedzania S G G W podczas licznych dni otwartych oraz imprez edukacyjnych.